Cześć kochane. Chcę Wam dzisiaj opowiedzieć o czymś, co naprawdę warto wiedzieć, gdy jesteście w procesie jakiejś zmiany. Czy wprowadzacie jakąś nowy projekt w swoim biznesie, czy chcecie osiągnąć coś w relacji ze swoim dzieckiem czy partnerem, to na pewno to też Wam się zdarzy. A mianowicie zdarzy Wam się, że będziecie mieć doła. <laughs> Surprise, surprise. Będziecie mieć doła, który pojawia się, gdy włożyłyście dużo wysiłku w to, żeby coś się zadziało. Byłyście w etapie bardzo dużego działania. Czy może jesteście w trakcie jakichś zmian w swojej rodzinie, może wprowadzałyście spotkania rodzinne albo partnerskie i chciałoby się, żeby przyszły jakieś plony, a może macie wrażenie, że nic się nie zmienia, nic się nie dzieje i po prostu, że wy włożyłyście kupę, nie wiem, energii, może też kasy, bo może zainwestowałyście w jakiś swój rozwój osobisty, żeby ta zmiana zaszła, czasu i po prostu nie ma rezultatów tak szybko, jak się spodziewałyście albo jak życzyłybyście sobie, żeby one przyszły. I przychodzi moment zwątpienia, przychodzi moment doła. I ja też miałam wczoraj taki moment doła, który jednocześnie doła i jednocześnie doła, którym umiem już zarządzać. I o tym chcę Ci powiedzieć, żebyś umiała zarządzać swoim dołem. <laughs> Kiedy bardzo dużo, na początku zmiana wymaga bardzo dużo zaangażowania, zmiany nawyków, zmiany myślenia, podejmowania się rzeczy, do których nie jesteś przyzwyczajona, bo zmiana to po prostu wyjście ze strefy komfortu i to zawsze wymaga energii i wysiłku. I w procesie zmiany, jeżeli chcesz, żeby ona była długofalowa, to to działa trochę jak suplementy. Musisz długo brać, żeby dopiero zobaczyć rezultaty. I po drodze się zastanawiasz, czy w ogóle jest sens wydawać, pamiętać o tym, wydawać na to kasę, czy to w ogóle coś mi daje, czy to w ogóle zadziała. Chciałoby się, żeby zadziałała zmiana jak Nurofen, czyli bierzesz i przestaje boleć cię głowa. Tylko że kiedy bierzesz Nurofen, to kiedy bierzesz go często, to po pierwsze nie usuwasz przyczyny tego bólu głowy. Po drugie uodparniasz się na ten Nurofen i przestaje on z czasem działać. Po trzecie, przy okazji robi jeszcze więcej zniszczeń niż pożytku, więc to owszem, krótkofalowo działa, ale długofalowo tylko je pogarsza sprawę.
Tak jest w wychowaniu, jak rodzice wprowadzają pozytywną dyscyplinę, a ja ich w tym wspieram, to oni też przechodzą przez ten etap. Tak jest w biznesie, kiedy zaczynasz tworzyć jakąś coś nowego, to zwykle te rzeczy muszą działać, muszą potrwać, zanim przyniosą rezultaty. I kiedy na początku wkładasz dużo wysiłku, męczysz się, wymaga to czasami wchodzisz też w ten tryb zadaniowy, żeby jakoś nie dać się temu autosabotażowi, tym różnym myślom, tym wątpliwościom. To się tak trochę dysocjujesz, żeby w ogóle móc te zmiany wprowadzać. Dysocjujesz się od swoich myśli, potrzeb, no ale w którymś momencie się zmęczysz i ten etap takiego pierwszego zachłyśnięcia się tym, że wprowadzasz tą zmianę i że działasz, i tej nadziei, która idzie za tym, że te działania mają przynieść plony, to na początku działasz na takim flow, a potem przychodzi w którymś momencie się czujesz zmęczona i musisz się po prostu zatrzymać. I w tym momencie zatrzymania przychodzi dół. Zalewają cię te różne emocje, które towarzyszyły ci w trakcie, które odsuwałaś od siebie, żeby móc tą zmianę zacząć wprowadzać, które zdysocjowałaś od siebie, żeby móc tą zmianę wprowadzać, i to trochę jest, wydaje mi się, nieuniknione, bo jeżeli na początku nie... Bo troszkę to się musi zadziać, że tak się trochę oddzielasz od tych swoich myśli, emocji, żeby w ogóle ruszyć, bo one cię po prostu mogą znokautować na dzień dobry, bo na dzień dobry jest ich więcej, potem ich będzie coraz mniej w tym działaniu. I teraz jak zarządzać tym dołem, kiedy już po tym działaniu, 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 działaniu bierzesz te suplementy już miesiąc i nie widzisz efektów. No żeby je, jak wiesz, suplementy, może nie wiesz, ale suplementy zazwyczaj działają, żeby w ogóle cokolwiek móc określić, to trzeba 3 miesiące, a tak naprawdę pół roku, żeby móc stwierdzić, czy to rzeczywiście przynosi rezultaty. Trochę wymaga to zaufania. Tak samo jest ze wszystkim innym. Ja myślę, że to jest bardzo dobra przenośnia. I po prostu potrzebujesz to wiedzieć. Kiedy to wiesz, to w momencie, kiedy przychodzi ten dół, to po prostu daj sobie przeżyć ten dół. Daj sobie przeżyć ten 1-2 dni na 100% w tym smutku, w tym rozżaleniu, w tym poczuciu krzywdy, w tym, że to na nic, w tym, że co z tego, że ty się wysilasz, jak nie ma i na pewno nie będzie żadnych rezultatów i wchodzisz w tą rolę ofiary i przeżyj sobie tą rolę ofiary na 102. Ja wczoraj miałam taki dzień, bo właśnie bardzo dużo było działań, na razie no nie ma jakichś bardzo spektakularnych rezultatów, jakieś tam jaskółeczki są, ale w porównaniu do tego, ile to zostało włożone energii, to nie jest to To nie jest to jeden do jednego tak, jak powinno być. Wiem też, że jestem na etapie uczenia się, modyfikowania, wyciągania wniosków, doprecyzowania, jak to ma działać. No i to jest długofalowy proces i potrzebuję czuć zaufanie do siebie, do swojego serca, że ta droga, która wypłynęła ze mnie, jest właściwa i do wszechświata, że będzie mnie w tym wspierał. Jak ty będziesz wspierać siebie, to wszechświat też będzie wspierać ciebie. Jak ty nie będziesz dla siebie wspierająca, to wszechświat też cię oleje. Tak to działa. Więc zarządzaj swoim dołem. Pozwól sobie to przeżyć na 100%. Pozwól sobie pobabrać się dzień, dwa. A potem, jak już to, bo to wtedy może przypłynąć. A jednocześnie w tym pozwalaniu sobie bądź tym swoim czułym obserwatorem, który to widzi, utula ciebie w tym i wiedz, miej w sobie tego czułego obserwatora, który wie, że to jest chwilowy kryzys i że to jest naturalna sprawa i że wierz mi, naprawdę, znam dużo osób, które są uważane za takich znanych influencerów w temacie, w obszarze rozwoju osobistego i niektórych znam osobiście i mam przyjemność mieć z nimi dosyć bliskie relacje. Albo obserwuję po prostu pilnie, nie jakieś tam wyrywkowe filmiki, tylko jakby całą twórczość danej osoby i to jest super. Dlatego, że jak to obserwujesz tak bardzo kogoś, nie jakieś tam wybrane filmiki, które uzyskały największe wyniki gdzieś tam w jakiejś wyszukiwarce, tylko rzeczywiście tak sobie jesteś zanurzona w tym, jak ta osoba działa, to ona, jeżeli jest dobrym coachem, mentorem, to będzie z tobą szczera i też będzie o takich rzeczach mówić. I ja obserwując tych różnych moich, powiedzmy, ludzi, których traktuję jako jakichś mentorów albo jakichś inspiratorów, czy też znając ich bardziej osobiście, po prostu w prywatnym życiu, wiem, że oni też to przeżywają. A w momencie, kiedy ty tego doła, a wiecie, my lubimy tak stawiać na piedestale, lubimy stawiać na piedestale tych naszych różnych ludzi, od których się uczymy i porównywać się do nich, mówiąc, ojejku, ile mi to jeszcze do tej osoby, bo ja to nie wiem, kiedy ja taka będę jak on czy ona. Oni nie różnią się od ciebie tym, że nie mają doła. Oni też czasem mają kryzys i mają doła. I mądry mentor będzie o tym mówił. Tylko że oni tym dołem zarządzają.
Oczywiście powiem tak, jak miałam wczoraj doła, to był taki moment, że zapomniałam o swoim obserwatorze, prawie że, ale gdzieś z tyłu głowy, gdzieś na skrawkach mojej podświadomości, no wiedziałam, że to jest kryzys chwilowy i że się z tego pozbieram. I pozbierałam się w jeden dzień. <laughs> Dzisiaj już jestem okej. Mój dół, a to też może powiem, dostałam wczoraj okres i jak jesteś kobietą, no to wiesz też, że jesteś istotą cykliczną. I bierz też takie rzeczy pod uwagę, że po prostu czasami twoje emocjonalne rozchwiania też po prostu są związane z, nie wiem, właśnie z menstruacją albo z na przykład z tym, że nie wiem, ktoś jest chory w twoim domu i twój organizm walczy z tym, żeby też się nie rozchorować i ty może za mocno go w tym momencie przeciążasz i on już troszeczkę, ta psychika ci wtedy siada, bo energia jest potrzebna, żeby organizm nie rozchorował się. Więc bierz też takie rzeczy pod uwagę i bądź do siebie czuła. Patrz, przeżywaj tego doła, ale jednocześnie zachowaj tą cząstkę siebie, która z czułością ciebie w tym utula. Bardzo do tego ciebie zapraszam. To jest, co jest sedno tego, żeby nie poddać się i iść dalej, a tacy ludzie, którzy się nie poddają i idą dalej, oni osiągają sukces. Nie znam ludzi, którzy osiągnęli sukces przy pierwszym podejściu, a jeśli osiągnęli, to szybko niestety dość te rezultaty się skończyły, a oni albo nie umieli tego sukcesu utrzymać. No <clears throat> jednak większość ludzi, których znam, chyba wszyscy, których znam, no po prostu potrzebowali umieć być wytrwali w swojej drodze i ostatecznie wtedy osiągają długofalowe zmiany. Więc to jest coś, z czym chciałam dzisiaj przyjść do Ciebie i zaprosić Cię do takiego mądrego zarządzania dołem, <laughs> gdy masz doła. No to ciekawa jestem, jak się masz z tym, co tutaj Ci opowiadam, czy Ty też miewasz czasem doła, jak się wtedy czujesz, jak sobie z tym radzisz. Może też podrzucisz coś, co innym pomoże w komentarzu. Daj znać, a ja życzę Ci pięknego dnia i do zobaczenia następnym razem.